Cześć, ludzie kochane. Słuchajcie, zatrzymany człowiek jako gwałciciel 10-latka okazał się, że to nie jest ten gwałciciel, bo chłopiec go nie rozpoznał przy przedstawieniach tam podejrzanych. Ale i tak facet trafił do więzienia, a to dlatego, że on był poszukiwany za inne przestępstwa i nie zgłosił się do odbycia kary. Także trafił do więzienia. Ale to nie ten człowiek. Także faktyczny gwałciciel jeszcze jest szukany. Ja wkleję link pod spodem. Poczytajcie i tam jest ten portret tego autentycznego gwałciciela. To na razie tyle. Cześć, trzymcie się.